Moi drodzy, powiem Wam jedną rzecz. Często klienci mnie się pytają, gdzieś na robocie jestem: Panie Darku, a po co Pan zabiera te kawałki tych blatów? No to jest otwór pod płytę grzejną, otwór pod zlewozmywak, te rzeczy powinny być do wyrzucenia. Nie, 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 moi drodzy. Pan Darek wszystko zwozi do warsztatu, a potem wpada na świetny pomysł, że z czegoś takiego można zrobić super szafkę nocną. I właśnie Wam dzisiaj pokażę, jak coś takiego można zrobić z odpadów. Coś kompletnie niepotrzebne, ekologia. Pierwsza rzecz. Druga rzecz, zero waste, zero kasy. To, co znajdę, z tego to wykonam. Wystarczy tylko dociąć elementy, ale zabierzmy się za pracę, a z tego będzie coś jeszcze ładnego. I teraz znowu magia telewizji, pstryk. Ja już mam docięte elementy na szafkę. Kochani, szafeczka nocna to nie musi być duże, więc te odpady idealnie wykorzystamy. Składamy sobie korpus naszej szafki. I teraz zobaczcie. Niby z jednej strony zero waste, zero wydatku, a zobaczcie, to jest jednak dąb. To są drogie rzeczy, moi kochani. I musimy złożyć sobie taką konstrukcję. Od czego zaczynamy? W naszym blacie, zarówno jak i w spodzie, znaczymy sobie miejsca na zrobienie otworów. Miarka, ołówek i znaczymy. O, ustawmy sobie 5 cm. Grubość naszego blatu to jest 3,8, dzielimy na pół i zaznaczamy 1, 4. I tak z każdej strony 5 na 1, 4, 5, 1, 4, 5, 1, 4. Mamy zaznaczone otwory. Wkrętareczka, wiertło Fi 8 i nawiercamy mniej więcej do połowy grubości naszego blatu. Mamy nawiercone otwory, nie do końca. I teraz mój mały patent dla Was, jak zrobić szybko szafkę, żeby nie trzeba było jej kleić, kombinować, a żeby była ładna, estetyczna zarówno na blacie, jak i pod spodem. Bierzemy drugi element, wiertełko, jakaś czwóreczka, nawiercamy otwór.
Druga głowica, końcówka i wkręcamy wkręt do drewna. Jeden. Dobrze, w ten sposób, jeżeli nawiercimy sobie wcześniej otwór, potem nawiercimy miejsce na wkręt, skręcimy, mamy stabilnie skręcone dwa elementy, ale ta dziurka nie jest ładna, więc zobaczcie, jaki prosty patent. Kołek, zwykły kołek kupicie w każdym sklepie meblowym. Troszkę kleju. Wciskamy w nasz otwór. Wbijamy kołek, piłka i odcinamy. Po wyszlifowaniu nie będzie nawet śladu. I w taki sposób składamy konstrukcję. 4 otwory na dole, 4 otwory na górze i szafeczka będzie gotowa. Wy do dzieła, a ja czynię magię. I zobaczcie, dzięki temu zabiegowi nie musiałem czekać, żeby szafka się skleiła. Nic nie trzeba było robić, po prostu wkręcić 8 wkrętów i konstrukcja naszej szafki jest gotowa. Wystarczy teraz tylko ładnie wyszlifować blat i każdy element, żeby te kołki zeszły nam na równo po obcięciu piłą. Oczywiście ci, co mnie znają, wiedzą o tym, że nie mógłbym sobie pozwolić na to, żeby tego nie zrobić. Jako że pan Darek jest z telewizji, więc taki ekran jak najbardziej tak. Szafka jest gotowa, musimy zabrać się teraz za front naszej szafki. Ten będzie już kompletnie nietypowy. Szafka na bok. Dobra. Na front wybrałem płytę grubości 19 mm. Docięta już jest do naszej szafki. Wystarczy teraz tylko wyszlifować krawędzie.
I zaznaczymy sobie od razu, nawiercimy otwór pod zawias. Pamiętajcie, otwór pod zawias od krawędzi bocznej, środek naszego otworu to jest 2 i 2, czyli 2 cm i 2 mm. To jest przyjęte, więc jeżeli kupicie zawias zwykły FI 35 otwór, tak powinniście go odznaczyć. W zasadzie mogliśmy założyć zawias i szafka mogłaby być gotowa, ale nie u mnie w warsztacie. Ja sobie utrudniłem sprawę. Na prawej stronie zrobimy sobie mozaikę. Dociąłem sobie też z odpadów mojego blatu takie listewki. Jedna ma centymetr, jedna ma 6 mm, inna ma 1,2. Chodzi o to, żeby zrobić po prostu mozaikę, nierównomierne, taką klepkę, ale żeby nie była równa. Będę to kleił na klej kontaktowy, więc możemy zabrać się do pracy. Ustawiam sobie pierwszą, ołówkiem zaznaczam, w którym miejscu przycinam i do piły docinamy każdy element. Pomału będzie powstawała oryginalna, niepowtarzalna szafka w Waszym domu. A na razie u mnie w warsztacie. Dobra, ostatni element. Mozaika jest gotowa. Teraz, kochani, za pomocą kleju kontaktowego, czyli smarujemy powierzchnię naszego frontu, jak i deseczkę, czekamy, aż wyschnie. Suche musi być w dotyku i za pomocą gumowego młotka dobijamy do naszego frontu i mozaika będzie gotowa. Dobra, zabieram się do pracy. Ale nie będę Was też zanudzał, moi drodzy, bo to chwilę potrwa. Warsztat Darka Stolarza, magia telewizji.
I magia mojego warsztatu, front już jest gotowy. Ja użyłem kleju kontaktowego, ale jeżeli nie macie kleju kontaktowego, możecie zrobić to też na klej do drewna. Tylko że wtedy każdą tą listewkę łapiemy na ścisk, czekam aż wyschnie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja zrobiłem to trochę szybciej, ale też efekt, mam nadzieję, że wizualny jest. Teraz musimy to wszystko wyszlifować, czyli to, co mi tutaj zostało nieładnego, szlifierka szlifujemy. Mimo tego, że każda z tych listewek była wcześniej szlifowana już, no to przez to, że zrobiłem to tak nierówno, trochę sobie utrudniłem pracę, ale chcę, żeby efekt był naprawdę fajny. Ręcznie papier ścierny i każdą z tych listewek musimy przeszlifować. Pamiętajcie tylko, że szlifujemy zawsze wzdłuż słoja. Nie tak, tylko tak jak mamy słój. Front wyszlifowany, czas zamontować zawiasy. Dwa zwykłe zawiasy na 90 stopni. Wkrętarka, składamy zawias. I teraz moja porada, jak dobrze zamocować zawias. No możemy to zrobić na oko, ale jest łatwiejszy sposób. Została mi taka listewka. Ustawiamy sobie listewkę i mamy pewność, że zawiasy będą zamontowane równolegle. Dzięki temu patentowi nie będzie zawias krzywo, nie będzie to źle chodziło, tylko ma to chodzić dobrze. Montujemy. Stawiamy sobie front równo, 2 i 3, 2 cm. I przykręcamy zawias.
Ostatnia regulacja i proszę, kochani, te rzeczy mogły wylądować na śmietniku, ale tak się nie stało i dzięki temu powstała taka oto szafka, która może być szafką nocną, ale tak naprawdę tylko od Was zależy, do czego Wam taka szafka może się przydać, a jest to totalnie zero waste. Rzeczy kompletnie niepotrzebne dostały właśnie nowe życie. Wystarczy teraz zabezpieczyć tylko elementy drewniane. Ja użyję oleju bezbarwnego. Olej wydobędzie rysunek drewna, tego dębu, a w szczególności tej klepki, która wpadła mi któregoś pięknego dnia do głowy. Biorę się za olejowanie. Niedużo tego oleju nakładamy najpierw pędzlem. O, już zaczyna to fajnie wyglądać. Jak olej nam podeschnie, szmatka i wycieramy do suchego. Kochani, trochę tego olejowania jest w środku, na zewnątrz. To co? Ja olejuję, a za chwilę efekt wow. No i co? Można? Można, tylko trzeba wymyśleć, zachować rzeczy, które mogłyby się wydawać niepotrzebne i samodzielnie zrobić taką szafkę. Mam nadzieję, że instruktaż, który będziecie mogli zobaczyć w ciągu całego filmu, pomoże Wam nie wyrzucać, a robić takie fajne meble z rzeczy wydawałoby się kompletnie niepotrzebnych. Subskrybuj, lajkuj, czekajcie na więcej, niebawem kolejne szafki. Coś z niczego.